Generalnie określiłbym się jako spokojnego człowieka, ale czasem po prostu się wkurwiam.
Życzę smacznego.
Na przykład jak jestem w restauracji, dostaję jedzenie, mam na stole milion jebanych sztućców, tak że nie wiem co czym do mordy włożyć. Nawet Dalaj Lama by się wkurwił, jakby musiał gdzieś wyjść z laską. Kochanie, długo jeszcze?
Minutka.
Co ty tam robisz?
No co, pali się?
Szybciej, bo znowu nie zdążymy!
Już chwilę. Już jestem.
Jeśli ci się śpieszy, to drukarka na pewno to wyczuje. Drukuj. Drukuj. Drukuj! Drukuj, kurde! I co? Masz?
Mam, mam.
Zajebiście. Co to jest?
No jak to co? Wódeczka?
Gdzie reszta?
O, pardon. Soku.
Wszystko mogę przeżyć, ale pół litra na dwóch to jest dobre pod warunkiem, że jeden nie pije. Dlaczego zawsze muszę usiąść przed jakimś fiutem w komunikacji miejskiej, który pcha mnie tymi girami jak krowę jakąś? No co się pan tak pchasz, dwa metry masz?
No mam, a co?
Czy dentyści mają jakiś kompleks z otwieraniem tej mordy szerzej i szerzej?
Poproszę trochę szerzej. No śmiało, śmiało szerzej. No otwórz pan tą mordę, a nie tak jakbyś chciał, a nie mógł.
Serio, jak spotkam typa, który wymyślił te posrane kody weryfikacyjne, to przysięgam, że mu urwę jaja. Co to kurwa jest? To uczucie, kiedy powiesz komuś coś śmiesznego, on to powtórzy i potem wszyscy zaczynają się śmiać.
Hej, patrzcie, to wygląda jak kutas.
O Boże, Piotrek, jaki ty jesteś inteligentny. A ty, Wojtek? Ucz się, bo byś tydzień myślał i byś tego nie wymyślił. Debilu.
Dlaczego zawsze jak myję zęby, to pasta musi spaść mi tam? Zajebiście.
Dziewczynę by sobie znalazł.
Kiedyś chciałem żyć zdrowo, pić dużo wody, jeść dużo ryb, ale przestałem, bo... Ości.
A, a ratunku! Mamo! Mamo, krwawie! O co chodzi tym typom w toaletach publicznych, którzy mają wszystkie wolne pisuary, ale muszą stanąć obok mnie? No nie masz pan kurwa innych pisuarów?
Nie?
Albo klasyk, jeśli masz nowe, czyste albo białe buty, to znaczy, że zaraz wdepniesz w gówno. No co za bydlak jeden z drugim. Sąsiad, posprzątałbyś może po psie, co?
To nie pies. To ja.
Pośród wszystkich części ciała zawsze muszę się upierdolić w mały paluszek.
Ała, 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 ała!
Ała! Kto tu kurwa położył?
O, znalazłeś moje grabie! Nie.
Co?